Czy znany i lubiany system bezprzewodowy Shure S L X D może być jeszcze bardziej uniwersalny? Tak, może. W ostatnim czasie do rodziny S L X D dołączyły dwa długo wyczekiwane produkty. Odbiornik nakamerowy S L X D pięć oraz nadajnik Plug-on S L X D trzy. W tym filmie omówimy kluczowe cechy tych urządzeń. Zapraszam. Na pierwszy ogień S L X D pięć mamy tu do czynienia z odbiornikiem mobilnym, czyli niewielkim gabarytowo i nie wymagającym podłączenia na stałe do prądu, więc sprawdzi się najlepiej jako odbiornik nakamerowy. Odbiornik jest zasilany przez dwie baterie A A lub opcjonalny akumulator S B dziewięćset trzy, który zapewni około pięć i pół godziny pracy. Ale gdyby to było za mało, odbiornik możemy zasilić również przez złącze U S B C i przez te samo złącze jesteśmy w stanie naładować akumulator. Odbiornik posiada solidną metalową obudowę, a u jej szczytu znajdziemy anteny odbiorcze, włącznik, złącze słuchawkowe i złącze wyjściowe mini jack. W zestawie otrzymamy kabelki mini jack na mini jack, mini jack na X L R do połączenia na przykład z mikserem, stopkę do aparatu oraz pokrowiec do bezpiecznego przechowywania i transportowania. Odbiornik jest wyposażony w czytelny wyświetlacz O L E D, który zapewnia łatwą obsługę i bieżące monitorowanie parametrów. Wśród kluczowych funkcji znajdziemy opcję automatycznego wyszukiwania wolnych częstotliwości czy regulację parametrów wyjścia, w tym zmianę głośności za pomocą przycisków strzałek. Dodatkowo przydatna może okazać się funkcja MultiMic, dzięki której stworzymy listę częstotliwości, pomiędzy którymi możemy się szybko przełączać w sytuacji, gdy chcemy skorzystać po kolei z kilku różnych nadajników. A skoro jesteśmy przy nadajnikach, do odbiornika S L X D pięć możemy sparować nadajniki S L X D jeden, czyli bodypack, S L X D dwa, nadajniki doręczne oraz nadajniki Plug-on S L X D trzy. Warunkiem jest to, że będą one operować w tych samych częstotliwościach. Przy korzystaniu z odbiornika S L X D pięć, podobnie jak w przypadku odbiorników rakowych, producent deklaruje około stu metrów zasięgu. Oczywiście jest to zależne od warunków, w jakich będziemy pracować. Przechodzimy do nadajnika Plug-on S L X D trzy. Jest to nadajnik ze złączem X L R, do którego możemy podłączyć dowolny mikrofon X L R-owy i sparować go z odbiornikiem rakowym S L X D cztery, pojedynczym lub podwójnym, bądź odbiornikiem mobilnym S L X D pięć. Do S L X D trzy podłączymy mikrofon dynamiczny lub dzięki zasilaniu fantomowemu może to być również mikrofon pojemnościowy, taki jak na przykład ten oto shotgun, który w innej opcji nie występuje jako mikrofon bezprzewodowy. Podobnie jak w przypadku S L X D pięć, mamy tu do czynienia z metalową obudową, a na spodzie znajdziemy złącze U S B C do zasilania lub ładowania akumulatora. Złącze X L R jest blokowane, dzięki czemu zapobiegniemy samoistnemu wysunięciu się mikrofonu. Zasilanie nadajnika Plug-on za pomocą dwóch baterii A A lub opcjonalnego akumulatora S B dziewięćset trzy, który zapewnia do ośmiu godzin pracy. Parametry nadajnika regulujemy za pomocą przycisków, które znajdują się pod wyświetlaczem O L E D. W zestawie z nadajnikiem Plug-on S L X D trzy otrzymamy etui oraz oczywiście pokrowiec do bezpiecznego przechowywania i transportu. Systemy mobilne Shure S L X D trzy oraz S L X D pięć kupicie jak zawsze w najlepszych sklepach muzycznych lub fotograficznych, w zestawach lub osobno. A jeśli macie jakieś pytania, walcie śmiało.